Przedmiotem dzisiejszego odcinka będzie kaloryfer. Wiadomo, nasz kaloryfer jest zapakowany w taką folię bąbelkową. Nic tutaj specjalnego nie mamy, tylko jest zapakowana folię bąbelkową, więc teraz nasz kaloryfer odpakujemy. Tak wygląda nasz odpakowany kaloryfer. Ciekawostki. Nasz kaloryfer jest oczywiście wykonany z takich oto żelaza, nawet słychać, oraz takiego gówna, nie wiem co to jest, oraz takiego czegoś tam. Jako pierwszą ciekawostkę sprawdzimy sobie, czy z kaloryfera można dzwonić. Teraz sobie wybierzemy do starej kurwy, która nigdy nie odbiera od nas telefonu. Halo?
Stachu?
Kto mówi?
Kurwa, ja ci dam, kto to mówi!
Kaloryfer to nawet całkiem dobry przedmiot. Na pochwałę bierzemy to, że możemy ocieplić na swoje ręce, jest bardzo ciepły. Możemy jeszcze z takiego kaloryfera oczywiście dzwonić, jest przydatny. I powiesić na przykład arafatkę. A wady są takie, że podczas dzwonienia do jakiejś osoby to cię kurwa zwyzywa. Więc odpowiednią oceną dla tego kaloryfera będzie 8,5 na 10.